Cześć, dzień dobry. Dawno się nie widzieliśmy, dlatego dziś specjalnie dla Was ode mnie podsumowanie tygodnia. Dzisiaj o remake'u Gothica, o G T A sześć, Battlefieldzie sześć, God of Warze. Jak sami widzicie, same głośne tytuły, także nie ma co przedłużać. Lecimy. Mamy rewelacyjne wieści dla fanów czekających na remake Gothica. W ekskluzywnym wywiadzie dla naszej redakcji podczas Poznań Game Arena twórcy z Alchemia Interactive oficjalnie potwierdzili, że gra jest już w pełni ukończona fabularnie. Gotowe są wszystkie rozdziały, a zespół skupia się tylko na ostatnich szlifach. Jednocześnie poznaliśmy okno premierowe. Gothic Remake zadebiutuje w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie wiem szczerze mówiąc, czy w to wierzyć, bo trochę ten Gothic jest już przekładany, no ale zobaczymy. Co ciekawe, twórcy zdradzili, że kompletnie przebudowali finałową walkę ze Śniącym. W przeciwieństwie do oryginału ma to być całkowicie nowe doświadczenie powiązane ze snami i koszmarami, które boss będzie zsyłał na Bezimiennego. To jednak nie koniec nowości. Deweloperzy ujawnili, że dodali do gry funkcję inspirowaną, uwaga, Wiedźminem trzy. Mowa o systemie podsumowań fabularnych, które pojawiają się na ekranie ładowania. Specjalny narrator, podobnie jak Jaskier, przypomni nam o ostatnich wydarzeniach w grze. Fani już spekulują, czy w tej roli w polskiej wersji językowej pojawi się legendarny Tomasz Marzecki, czyli oczywiście głos Xardasa. Na odpowiedź musimy poczekać do premiery. Przypomnijmy, Gothic Remake zmierza na P C, PlayStation pięć oraz Xboxy Series X i S na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ponoć. Mamy przełom w głośnej walce Nintendo z twórcami Palworld. Japoński Urząd Patentowy odrzucił kontrowersyjny wniosek Nintendo, który miał na celu zastrzeżenie mechaniki łapania stworków. Powód odrzucenia jest prosty: brak innowacyjnego czynnika. Urzędnicy uznali, że pomysł Nintendo nie jest niczym nowym i od lat jest stosowany w branży. Co więcej, w uzasadnieniu wprost wskazano na gry, które robiły to wcześniej. Wśród nich wymieniono Ark Survival Evolved, Monster Hunter cztery oraz, co jest największą ironią w tej sprawie, Craftopię, czyli inną grę od studia Pocket Pair, twórców Palworlda. Ta decyzja to potężny cios dla strategii prawnej Nintendo i jednocześnie wielkie zwycięstwo dla deweloperów Palworld, którzy zyskali solidny argument w trwającej batalii sądowej. To jednak nie koniec walki. Nintendo wciąż może zmodyfikować swój wniosek lub się od niego odwołać. Warto przypomnieć, że to nie jedyny kontrowersyjny patent Japończyków. W Stanach Zjednoczonych firmie udało się niedawno zatwierdzić inny, równie ogólny wniosek, tym razem dotyczący mechaniki przyzywania sojuszników, co spotkało się z ogromną krytyką całej branży. RedSec, czyli nowy darmowy tryb Battle Royale do Battlefielda sześć, zadebiutował przedwczoraj na rynku.
I ma gigantyczny problem. Mimo że pod względem technicznym gra zaskakuje wydajnością, została ona wprost zmiażdżona przez graczy na Steamie. Odbiór gry jest w większości negatywny. Z prawie siedmiu tysięcy recenzji zaledwie czterdzieści trzy procent jest pozytywnych. Fani są wściekli z trzech głównych powodów. Po pierwsze, w grze nie ma trybu solo i nie można wyłączyć automatycznego dobierania drużyny. Po drugie, interfejs jest krytykowany jako nieczytelny i przypominający sklep z mikropłatnościami. No i po trzecie, gracze są zirytowani faktem, że wyzwania z RedSec przenikają do głównego płatnego Battlefielda sześć. Paradoksalnie pod tą falą krytyki kryje się techniczny sukces. Twórcy potwierdzili, że serwery RedSec działają ze stałą częstotliwością trzydziestu herców, co jest wynikiem lepszym niż u konkurencji w rodzaju Apex Legends czy Warzone. Co ciekawe, w finałowej strefie serwery przyspieszają do sześćdziesięciu herców. Gracze chwalą też jedną rzecz, samą mapę Fort Londyn. Jest ona opisywana jako ogromna i świetnie zaprojektowana, a wielu fanów uważa, że powinna trafić również do podstawowej wersji Battlefielda sześć. Wystarczył jeden mały ruch, by na nowo rozpalić internet. Studio Rockstar Games zaktualizowało swoją oficjalną stronę internetową, a fani są przekonani, że to bezpośrednia zapowiedź trzeciego zwiastuna Grand Theft Auto sześć. Co się zmieniło? W odświeżonej witrynie na pierwszy plan wysunięto bohaterów G T A sześć oraz dodano bezpośredni odnośnik do drugiego trailera gry. Biorąc pod uwagę, jak rzadko Rockstar dzieli się informacjami, ten drobny ruch wywołał lawinę spekulacji. Trzeci zwiastun G T A sześć pojawi się na pewno wkrótce. Tak napisał na Xie popularny twórca treści Synth Potato. Pod jego wpisem natychmiast pojawili się fani, którzy przyznali, że zamiast kolejnego zwiastuna fabularnego woleliby wreszcie zobaczyć czystą rozgrywkę. Sam Potato ostudził jednak te emocje, przypomniał, że Rockstar ma swoje zasady i zazwyczaj pokazuje gameplay dopiero na dwa trzy miesiące przed premierą, a ta wciąż jest zaplanowana na maj dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czy więc trzeci zwiastun faktycznie jest tuż za rogiem? Czas pokaże. Jedno jest pewne, w przypadku Rockstara żadna zmiana nie jest przypadkowa. Już w wakacje przyszłego roku odbędzie się kolejna edycja eSports World Cup. Między szóstym a dwudziestym trzecim sierpnia zawodnicy z całego świata zmierzą się w turnieju, który wyłoni zwycięzców w wielu topowych produkcjach. I tak się składa, że niedawno poznaliśmy line-up E W C dwa tysiące dwadzieścia sześć. Wśród gier, które zobaczymy, znalazły się między innymi Counter-Strike dwa, Valorant, P U B G, Dota dwa, League of Legends, Call of Duty, Black Ops siedem i Warzone, E A Sports F C dwadzieścia sześć i wiele więcej. Trzech tytułów jeszcze nie poznaliśmy, zostaną one ogłoszone wkrótce.
Wygląda na to, że porażka Concorda pociągnęła za sobą więcej ofiar. Do sieci wyciekły właśnie pierwsze materiały ze skasowanej wieloosobowej gry z serii God of War, nad którą pracowało studio Bluepoint Games, czyli mistrzowie remake'u Demon's Souls. Do materiałów dotarł serwis M P First, choć nie pokazują one akcji, to potwierdzają najważniejszą informację. Gra miała być powrotem do greckiej mitologii. Widzimy na nich lokacje przypominające świątynię na Olimpie, a źródła serwisu sugerują, że w fabule mógł pojawić się sam Hades. Dlaczego ten ambitny projekt trafił do kosza? Powód wydaje się oczywisty. To kolejna ofiara zwrotu Sony od gier usług po spektakularnej klapie Concorda. Przypomnijmy, że wcześniej podobny los spotkał sieciową odsłonę The Last of Us. Gracze po prostu nie chcą, by ich ulubione serie single player były zamieniane w gry usługi. A co dalej z marką? Według plotek studio Bluepoint pracuje teraz nad nową grą akcji T P P. Być może jest to pełnoprawny remake pierwszej części God of War'a, co pozwoliłoby wykorzystać część materiałów ze skasowanego projektu. Z kolei fani głównej serii wciąż czekają na wieści o Kratosie. Jego aktor głosowy Christopher Judge niedawno przyznał, że on sam ma nadzieję na podróż do Egiptu. To koniec New World Eternum. Po tym jak wczoraj znany dziennikarz Jason Schreier doniósł o gigantycznych zwolnieniach w Amazon Games, firma oficjalnie potwierdziła najgorsze. Studio ogłosiło całkowite zakończenie rozwoju swojego popularnego M M O i strategiczny odwrót od tego typu gier. Co to oznacza dla graczy? Studio poinformowało, że wydany niedawno sezon dziesiąty był ostatnią aktualizacją zawartości w historii gry. W ramach pożegnania dodatek Rise of the Angry Earth został udostępniony za darmo wszystkim posiadaczom New World. Na stronie gry na Steamie wszystkie screeny zostały już zastąpione oficjalnym komunikatem. Serwery mają pozostać online do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a gracze otrzymają sześciomiesięczne wypowiedzenie przed ich ostatecznym wyłączeniem. Tła tych wydarzeń dostarczył wczorajszy raport Schreiera. W wewnętrznej notatce do pracowników wiceprezes Amazona Steve Boom napisał, że firma podjęła trudną decyzję o wstrzymaniu znacznej części prac nad naszymi grami triple A, szczególnie w zakresie M M O. To właśnie te cięcia, które uderzyły w studio w Irvine, doprowadziły do decyzji o końcu New World. Amazon nie porzuca jednak gier całkowicie. W produkcji wciąż pozostają takie tytuły jak March of Giants czy wyczekiwana nowa odsłona serii Tomb Raider tworzona we współpracy ze studiem Crystal Dynamics. Pamiętacie studio Liquid Swords założone przez współtwórcę Just Cause Christophera Sandberga? Zespół, który do tej pory znany był niestety głównie ze zwolnień, wreszcie pokazał światu krótki teaser swojej debiutanckiej gry i od razu wywołał skojarzenia z Grand Theft Auto cztery. Nowy, zaledwie dziesięciosekundowy materiał nie pokazuje rozgrywki, a jedynie klimat i scenerię. Zamiast kolorowych lokacji dostajemy obraz brudnego, nieprzyjaznego i pełnego przemocy miasta.
Sami twórcy w opisie wideo podkreślają, że to miejsce, gdzie nadzieja się wyprowadziła, a czynsz płaci się przemocą. Mroczny miejski klimat natychmiast przywołał graczom na myśl G T A cztery. Niestety w komentarzach zamiast ekscytacji dominuje sceptycyzm. Fani boją się powtórki z katastrofy, jaką okazało się Mind's Eye, inna gra, która również była promowana przez weterana Rockstara i obiecywała realistyczny sandbox. Jak to się skończyło, wszyscy wiemy. W sieci nie brakuje złośliwych komentarzy, że czwórka wyglądała lepiej, co jest oczywiście efektem nostalgii. Pokazuje to jednak, że gracze są zmęczeni pustymi obietnicami. Mimo wszystko jest też nutka nadziei. Fani liczą, że projekt studia Liquid Swords okaże się wreszcie udanym naśladowcą G T A, a nie kolejną bolesną porażką. Mamy nową, intrygującą zapowiedź dla fanów klasycznych gier akcji. Chińskie studio Chilli Room przy wsparciu Sony zapowiedziało grę Loulan The Cursed Sand, R P G akcji, które jest duchowym spadkobiercą pierwszych odsłon God of War'a. Gra zabierze nas w podróż po starożytnym jedwabnym szlaku. Wcielimy się w upiornego wojownika szkieleta, który powraca do życia, by uratować swoją ukochaną księżniczkę. Rozgrywka, podobnie jak w starym God of Warze, będzie prezentowana z charakterystyczną, zawieszoną nad postacią kamerą i ma łączyć nowoczesne rozwiązania z klimatem gier arcade z lat dziewięćdziesiątych. Kluczową mechaniką będzie system zmiany formy postaci. W formie piasku bohater będzie uniwersalnym wojownikiem, a w formie kości skupi się na zadawaniu obrażeń obszarowych. Zdolności te wykorzystamy nie tylko w walce z hordami wrogów i gigantycznymi bossami, ale także do rozwiązywania zagadek. Co najciekawsze, choć nad grą pracuje tylko szesnastoosobowy zespół, w jego skład wchodzą weterani, którzy wcześniej pracowali w studiach Santa Monica, From Software oraz Platinum Games. Projekt jest wspierany przez Sony w ramach inicjatywy China Hero Project. I to tyle na dziś. Życzę udanego grobingu i żeby nikt wam jutro nie mówił, jak się powinno układać znicze. Ubierzcie się ciepło, chociaż widziałam, że chyba na szczęście nie ma być aż tak zimno. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.